Hej siemaneczko, jestem Abra i witam na moim dodatkowym kanale Abra Games i dzisiaj, moi drodzy, gramy sobie trójeczki na Bedwarsach z Agentixem i z widzem Godynowem, który ma VIPa. I stwierdziłem, że skoro wspiera serwer, to nagramy z nim odcinek, ale w sumie to bardziej widzem jest chyba Agentix, co nie? Tak mi się wydaje. Tak mi się chyba wydaje.
Tak, tak.
No więc siemka, siemka, gramy sobie, wpadajcie oczywiście koniecznie na MC Gry, grajcie razem z nami i słuchajcie, lecimy, bo to są trójeczki, któreczek dawno nie było.
Siema, Abra. Siema.
Do kogo lecimy, stary? Bo wiesz, tak musimy się najpierw zastanowić, do kogo lecimy?
Ej, serio? Tak nie wiem teraz, do kogo lecieć. Po prostu zobaczymy, kto pierwszy podbije do nas.
Nie mam pojęcia. Nie mam...
Myślę, że to najlepsza opcja.
Tak, też mi się tak wydaje, ale słuchajcie, wpadajcie na MC Gry, grajcie razem z nami i oczywiście wpadajcie także na stronę, jeśli tak jak Godynow chcielibyście zakupić sobie rangę, bo a tu się nie wyświetla, ale Godynow ma VIPa, więc właśnie stwierdziliśmy, że sobie zagramy. Chyba stary niebieski, coś tutaj, on jakby, nie, ale czekaj, on nie próbował, on jeszcze nie próbował, więc dawaj, na wszystkich tutaj lecimy, cyk, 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 cyk.
Dobra, biję go, pomagam tutaj, pomagam.
A! Dobra, nie macie, emerald dostałem, idę go odłożyć, stary, on może się przydać, on może się przydać.
Okej. Dobra, lecisz tam, ja lecę chyba na jakichś gościów. No.
Dobra, to lecimy, ja idę odłożyć emerald, bo on akurat może się przydać.
Okej.
Tylko przypomnę, moi drodzy, żebyście zasubskrybowali ten kanał, bo pewnie jeszcze tego nie robicie, to słuchajcie, kanał nowy, Abra Games, gdzie właśnie pojawiają się Bedwarsy i kwadratowa masakra przede wszystkim, więc subskrybujcie, tam na dole klikajcie czerwony guziczek i zaznaczcie dzwonek, byłoby mi naprawdę szalenie miło. Okej, gdzie jesteś, mordo, tak w ogóle?
Wiesz co? Nie wiem, czy jeszcze długo będzie ten niebieski, tak nie wiem ile.
Ale co, że tak idziesz do niego i mówisz mu hejka, tak?
Możesz odliczać w sumie.
Na tej zasadzie, że o stary, zieloni fokusują się strasznie.
Tak, mówię hejka.
Zieloni straszny fokus.
Wiesz co? Czyli darować sobie niebieskich bardziej, czy jak?
Tak, stary, lecimy na zielonych jak siemasz. Ja mam tutaj mało HP, ale naprawdę to jest fokus.
Albo wiesz co, dobra, robię o taki się daje zabić im, elo.
Dobra, dobra, łóżko tutaj zniszczone, więc spoko. Stary, naprawdę lecimy do zielonych, bo ich to trzeba, wiesz... Oj, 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 oni to tak, wiesz, naprawdę. No serio, to jest fokus totalny.
Ale wiesz, oni sami wybierają, oni sami chcieli.
Tak, oni sami zadecydowali, że na nich właśnie lecimy, więc dobra, ja tutaj już podchodzę. Będę oczywiście tutaj pomagać. Dobra, jeden zrzucony. Drugiego też tutaj zrzucam. Okej, cyk, cyk. Okej, tutaj Godynow zrzucił trzeciego, więc spoko, ej stary, pokonaliśmy cały ich team i teraz lecimy rozwalić im łóżko. Mam toolsy, ale nie za dużo, więc tutaj trzeba akurat uważać. Dobra, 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 ja też polecę sobie do góry, ale nie mam za dużo wełny, więc tutaj też za dużo nie zrobię.
O, ej, niebieski próbuje do nas lecieć. Widzę, że próbuje, ale ja mu mogę powiedzieć.
Dobra, ale gdzie ty jesteś, bo ty miałeś mi pomóc, byku.
Ja tam biegnę właśnie tak po drodze, jakoś spotkałem niebieskiego.
Dawaj do zielonych, chodź, no, chodź, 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 bo mam, wiesz, ja mam tutaj tylko skórzaną zbrojkę, więc za dużo nie zrobię.
Okej.
Oni tutaj są we trzech, więc ty byś ich odciągnął, ja bym się wbił, bo stary, mam tutaj przygotowane już nawet itemy, nie? 2, 3, okej.
Okej, dobra, no to wbijamy.
Dobra.
Okej. Biję gościa. Ej, on ma mega dobre itemy.
Dobra, rozwalam, stary.
Ale to mega, mega. Zginąłem, nie miałem szans.
Pyk, stary, nie mają łóżeczka, nice, dobra, nie mają łóżeczka, więc teraz to lightowo.
LOL, ej. Co? Ej, ja nie wiedziałem, że w ogóle, że ty zniszczyłeś łóżko.
Lightowo, lightowo. Dobra, próbuję drugiego pokonać.
Myślałem, że zginąłeś.
Okej, pyk, okej, dwóch, stary, rozwaliłem na skórzanej jakby zbrojce, spoko, ej, fajnie, dobra.
Lol.
To lecimy dalej, bo w 3 minuty rozwaliliśmy prawie wszystkich, zostali nam tylko czerwoni. Myślisz, że czerwoni są dobrzy, że oni są dobrzy fest, gościu? Nie wiem, nie mam pojęcia, tak szczerze.
No nie wiem, czy oni mogą być dobrzy, ale jeżeli są dobrzy, no to kurde, może być ciężko.
A, wełny nie mam. No nie wiem, nie wiem, póki co nie widziałem, chyba z żadnym nie wchodziłem w interakcję. Oj, pokonał Godynowa na jednym serduszku, więc pewnie gra mniej więcej tak jak on, więc pewnie jest dobry. No ale dobra, przekonajmy się, przekonajmy się. Dalej mam tą skórzaną zbrojkę, więc za dużo z nią nie zrobię.
Wow.
Ale spoko, lecimy, lecimy, nie śpimy i mam nadzieję, że wygramy. Ja mam póki co 6 pokonań, a ty ile masz?
Ja też mam 6 pokonań akurat, więc tutaj remis.
O kurde, tutaj nie chciało mi się kliknąć. Dobra, tutaj mamy remisik, lecimy dalej. Znaczy, nie ma co tutaj rywalizować, bo to nie o to chodzi, ale tak chciałem się po prostu zapytać. Oj, oni stary enchantowani są.
Co? Już enchanty mają?
Ty no, on ma enchantowany miecz, to jakie ja mam z nim szanse?
Co za goście?
No nieduże, ale dobra. Pyk, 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 pyk. Dobra, rozklepany, okej. Oni bazę robią, ty, jakąś taką turbobazę robią.
Lol, ej, a gdyby im to tak rozwalić?
Ej, to byłby niezły pomysł, stary, naprawdę niezły pomysł. Dobra, zobaczymy, co Godynow tutaj wykmi. Ej, oni robią stare mury, mają wodę, naprawdę, ej, wielki props.
Ej, wiesz co, chyba widziałem partiklesy niewidki. Poczekaj, poczekaj. Ej, co?
Wielki props dla czerwonych, pokazuję ich na tabie, bo naprawdę, słuchajcie, to jest kozackie, jak ktoś tak fajnie gra. O kurde, stary, ale mnie rozwala. O ja, nie, nie, w takiej zbrojce nie wbijam się, stary. Oni nie są tacy słabi, naprawdę nie są słabi. I fajnie grają, fajnie, nie było fokusa, robią bazę, mają dobry poziom gry, kurde, takich graczy potrzeba jak najwięcej, serio, szanuję fest. Ja mogę się do nich, stary, wbić na niewidce, ale nie wiem, czy na razie chcę to robić. Na razie nie wiem, czy właśnie chcę w to uderzać, więc zrobię sobie tak, zrobię sobie tak. I dobra, lecimy do nich wobec tego, tak? Czy jak robimy, mordo?
Mhm. Ja bym do nich poleciał, tylko no wiesz, jakieś TNT, coś tam tego typu się może przydać.
Okej, bo wiesz, tak jak mówię, ja bym tutaj niewidkę mógł ogarnąć, tylko nie wiem, czy teraz, no bo kurczę, jakby, no, wydaje mi się, że niewidkę warto wykorzystać jakoś tak jak, nie wiem, jest ciężko, czy coś w tym stylu.
Okej.
Dobra, zrobimy takie, słuchajcie, schodki, żeby tutaj każdy mógł sobie przejść, okej, jest gitara, a i diaksiki są stare, wiesz, jakiś sharpnessik.
Ej, lol, nie wiem, czy oni dopiero teraz to zrobili, ale oni mają wodę na bazie, rozumiesz?
Nie, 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 jak stary, ja już tam byłem, to oni mieli, oni naprawdę ogarniają stare grę.
Lol.
Bez jaj, oni naprawdę są nieźli, więc tutaj trzeba na nich koniecznie uważać. Jest ich trójka, są enchantowani, stary. My nie mamy żadnych enchantów, więc no jest ciężko. Ale to dobrze, że jest ciężko, naprawdę, szanuję fest. Okej, tutaj, no sam nie wiem, Godynow ze mną leci, więc może by nam się... O kurde, fireball. Nie! Ej, jeden ziomek trafił drugiego fireballem i sami się pouderzali. Lol, to było śmieszne. Dobra, na jednym HP mnie pokonał! O nie, na jednym HP!
O, ej, jak to lol.
Ale okej, spadł. Spadł i stracili łóżko.
Ej, oni łóżka już nie mają.
Tak, ale on spadł, więc ja dostałem za niego tutaj fraga, więc tyle dobrego.
Wow.
No to czekaj, to ja wobec tego, stary, teraz robię potkę właśnie na niewidkę i teraz, stary, do nich się wbijam i będzie fajna zabawa.
O, dobra, nice.
Dobra, refilek też oczywiście się tutaj przyda. Jedziemy. Ty w ogóle wiedziałeś, że jest cały czas niebieski jeden?
O kurde.
Ej, co on nadal nie wiedziałem, że taki koleś tutaj istnieje, lol.
Ej, naprawdę nie miałem pojęcia, że ktoś jeszcze się tutaj trzyma. To lepiej, stary, uważać. Naprawdę, lepiej uważać, bo wiesz, nie wiesz kiedy odwrócisz się, a tutaj nagle pyk i ciebie nie ma. Dobra, piję niewidkę.
Ej, co jest? Ile ci czerwoni mają fireballi?
Stary, nie wiem, ale są naprawdę nieźli. Są naprawdę nieźli, to trzeba im przyznać.
Ej, ale oni jakby z jakieś 5 fireballi we mnie wystrzelili.
A no bo stary, no mogą mieć, no dlaczego mieliby nie mieć tak w sumie? Dobra, ja tutaj się wbijam. Mam, stary, tą niewideczkę. Nie, ja chcę dołem, ja chcę jakoś tutaj dołem przejść.
Ej, ten niebieski w ogóle ma seta diaksowego, enchantowanego do dodatku.
Dobra, rozwalam tutaj typeczka. Pyk, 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 pyk.
Wow.
Jeden rozklepany. Może drugiego się też uda. Okej, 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 okej.
Ej, niebieski do nas chyba leci w ogóle, bo tak mi się wydaje, że kto inny mógłby lecieć.
Dobra, rozklepałem, stary, wszystkich.
Widziałem klocki.
Wszystkich czerwonych pokonałem. Razem tutaj z Godynowem.
Ej, ja potrzebuję twojej pomocy.
Dobra, ale gdzie jesteś? Gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś?
Ja jestem u nas pod bazą i widzę, że tu ktoś ewidentnie leci.
No nie, to stary, to ja spadam, to ja spadam, to ja szybciutko spadam, żeby tylko się odrodzić.
Ej, klocki są i niewidzialny koleś.
Spoko, spadam, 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 spadam. Będę za 3 sekundy. Ej, ale nie...
Ej. Aha.
Okej, a ja akurat spadam, <laughs> nie. A jak do tego doszło? Nie wiem, ale słuchajcie, zagrajmy sobie jeszcze jedną, bo to szybciutkie, w 7 minut, więc nie wychodźcie, gramy kolejną arenkę, jak sami widzicie, naprawdę fajnie się, słuchajcie, tutaj gra, więc co, wbijamy sobie na kolejną, słuchajcie, tróję, nie ma co tutaj przedłużać i lecimy, gościu, lecimy ewidentnie. Nie przerzuciło cię, mordo.
Nie.
Czemu cię nie przerzuciło?
Lol.
Dobra, teraz spróbujmy.
Ej, poczekaj, dodaj mnie do party. Może czy...
A, musiałeś wyjść z party po prostu, dobra. P, Agentix, to dawaj, nie przedłużaj, mordo. Party jest pełne.
O.
LOL, to kogoś innego.
A.
Czekaj. P opuść, P Godynow, P Agentix. O kurde.
Ej, co jest?
Ej, to dziwne, to dziwne, to dziwne.
Ej, to było bardzo dziwne, serio.
Dobra, wiesz co, po prostu ja zapraszałem do party wcześniej osoby, Maxa i Gromelka zapraszałem, oni nie akceptowali, więc... A, i to Szymona też zapraszałem, który tutaj jest z nami na arenie, więc po prostu, wiesz, oni zaakceptowali, kiedy my byliśmy na arenie, czy coś takiego i mieliśmy po prostu pełne party i ciebie wyrzuciło.
Aha.
W sumie ma to sens, ma to sens. Ale dobra, gramy sobie z to Szymon, którego, tak jak mówię, też zapraszałem do party, żeby z nim zagrać, więc może być fajnie, stary, może być spoko. On może się okazać być tutaj jakimś naprawdę dobrym graczem, nie? Bo kurde ma VIPa, VIPy jednak są tutaj kozackie. Dobra, lecimy, lecimy, stary. Mam nadzieję, że uda nam się wygrać, więc teraz ty może buduj most, nie ja, a ja będę zbierał toolsy.
Okej, dobra, dobra, to ja ci wyrzucę złoto moje może.
Czekaj, napiszę Godynowi. Godynow, łóżko ogarnij. Napiszę mu, oczywiście na drużynie, jakbyście chcieli pisać, żeby tylko wasza drużyna to widziała, to piszecie wykrzyknik i wiadomość tralalala, co byście tutaj sobie chcieli. Okej, to ty zacznij budować, ja tutaj też oczywiście to ogarnę. Stary, TNT bym wziął, co ty myślisz? Od razu TNT.
Dobra, dobra, nie, TNT to jest chyba najlepszy pomysł na początek, serio.
Stary, TNT na sam początek. Trochę mi szkoda, słuchaj, tego, tych tutaj dobrodziejstw, jakie mam, czyli no, tego złota, ale trudno, słuchajcie, trudno. Dobra, lecimy. Lecimy, lecimy. Tutaj Godynow wstawia oczywiście klocuszki i wbijamy się, stary. Mam to TNT, więc może być ciekawe.
O.
A, spadłeś? Okej, okej.
Tak, ale w tak głupi sposób, że nie wierzę, serio.
To dawaj, bierz klocki, ja tutaj się dobuduję. Ej, stary, wszyscy się dobudowali. Stary, prawie wszystkie teamy się dobudowały.
Oh no.
Więc tutaj będzie naprawdę grubo.
I to może być trudna gierka, jak tutaj wszyscy są.
Stary, będzie naprawdę grubo. Ale zobaczymy, czy oni się na nas chcą fokusować, czy nie. Póki co nie widzę, stary. Nie widzę, żeby tutaj do nas podbijali. Chociaż może, czekaj, ja sobie tutaj poshiftuję. Aha, dobra, stary, musisz mi pomóc. Bo on tutaj już wbija, on już tutaj wjeżdża.
Okej, idę.
Górą, stary, idę. Patrz, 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 patrz. I polecimy sobie do niebieskich, jak oni nie patrzą. Lecisz?
Wow. Ja biję jednego, co chciał do nas podbić, ale odbronię chociaż.
Aha. Dobra, zrzucam typa, który na pewno zgarnął emeraldy.
Dobra, drugi na mnie leci.
Czy dostanę od niego emsy?
Okej, okej.
Dostałem od niego emsa i diament, ale dobra, ja lecę. Wyrzucam, słuchajcie, to. Wyrzucam to. Nie! Stary, ja wyrzucałem, spadłem z mostu.
Ej, co się stało?
Nigdy nie róbcie tego na Bed Wars.
Nie wie.
Nigdy nie róbcie tego, że biegając wyrzucacie i te... Ja nie mogę, stary. Ej, to był największy fail na świecie. Bo ja wyrzucając chciałem, żeby po prostu na boki, poza most wypadły itemy, które... Ja nie mogę. Ale to było głupie. Ej, ale pierwszy raz mi się tak zdarzyło, że spadłem przez to. Naprawdę, pierwszy raz, nie żartuję.
Wow.
Dobra, rozklepywany jesteś, to jest Agentix. Dobra, mam dwa diaksy, stary, oni do nas lecą, oni już do nas lecą, więc trzeba tutaj uważać.
Ja wbijam do naszej bazy, tam odniosę jednego diaksa i kupię za to nam trapa.
To diaksy też, też odniosłem diaksy jak coś. Dobra, tu jest Haruś, Haruś, niestety mordo, ale nie ma sojuszy, nie ma sojuszy, więc muszę cię rozwalić.
Okej, i ile tam jest, bo
Dwa diaksiki tylko były. Okej, z każdej strony już tutaj ktoś podbiega.
A, dobra, no to możemy chwilę poczekać i coś lepszego mieć.
Dobra, mi się udało tutaj przeżyć, ale stary, ja ich tutaj zrzucam, ale ja ich tutaj zrzucam. Dobra, tu jest zielony, ja nie wiem, co robi zielony. Ale zielony w ogóle jest niezainteresowany grą, tylko nie, jakby, nie wiem, ej, zielony i niebieski totalnie się, stary, nie bili, wiesz, powiem ci. Oni chcieli tylko mnie, ale dobra.
Aha, ej, oni sojuszują, czy...
Nie wiem, ale to tak dokładnie wyglądało. To dokładnie tak wyglądało, jakby sojuszowali, ale wiesz, no to mogło tylko tak wyglądać, więc ja tam nie będę upierdliwy i nie będę cię o to czepiał. Jak będzie coś takiego w przyszłości, to może, ale stary, naprawdę, to był największy fail, jaki już tutaj zaliczyłem. To było straszne. Czy my mamy jakieś enchanty? Mamy prota, okej, spoko, dobra, to lecimy. Dawaj na tego Blacka, ja już go raz zrzuciłem. Już raz mi się udało go zrzucić.
Ja mam potkę na niewidzialność, więc ja się staram tak trochę dalej iść, żeby, wiesz, żeby nie było.
Dobra, zrzucony, zrzucony. Ho, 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 lecimy do tych niebieskich, szybciutko. Lecisz za mną? Ja będę, stary, jako mięso armatnie po prostu wbijam się, odciągam uwagę, a ty, stary, po prostu wbijasz się, wiesz, z poteczką.
Tak, tak.
Dawaj, dawaj, robimy to.
Okej, dobra, piję potkę już od razu. Lecę, zanim nawet podbiję, to już mam potkę i będzie myślę łatwiej.
Okej. Dobra. O, i nawzajem się, stary, z typem a nie, nie nawzajem, on ma 1 HP. Musisz go rozwalić. On ma 1 HP, stary.
Nie, ej, jakim cudem on mnie widział? Ja byłem schowany na shifcie?
Mógł cię widzieć, stary. Mógł cię ale on mógł zobaczyć, stary, jak tam kampiłeś na przykład, wiesz?
Kurde, ej, aż to dziwne było.
Serio, ja ostatnio sam się na tym złapałem, że widziałem, jak typ kampił się na shifcie i on myślał, że ja go widzę na niewidzialności, a po prostu widziałem moment picia przez niego poteczki. Dokładnie tak.
Dobra, zrzucony, okej, jazdunia, lecimy dalej. Godynow mi go zabrał, o nie, ale nie fajnie. Dobra, ja wobec tego lecę tutaj dalej na mostek do nich. Stary, musimy rozwalić tych niebieskich. Ja mam niestety słabą zbrojkę, więc tutaj za dużo nie zrobię. Ale stary, naprawdę, musimy ich rozwalić teraz w tym momencie. No dawaj, dawaj Oskarek, dawaj Black, macie dobre itemy.
Dobra, do jednego podbiłem, on mnie chciał w ogóle zrzucić. <laughs>
No, dawajcie, dawajcie.
Dobra, jestem już tutaj jakoś mniej więcej i ci pomogę.
Okej, ja tutaj podbiegam. Dobra, stary, skaczemy na nich, oni mają żelazny mieczyk.
Poczekaj, zjem sobie tylko jabłuszko, bo no wypada coś i lecimy.
Dobra, ja się rzucam jako mięso, stary, jako mięso armatnie, lecimy, lecimy, dawaj, dawaj, po prostu. Dobra, cyk, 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 rozklepany, jeden, drugi, stary, wbijamy się. Mam tulsy, rozkopuję.
Czekaj, też mam tulsy, kopię, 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 kopię. Ej, to poleci.
Okej.
To musi wyjść.
Dobra, pyk, wyszło, wyszło, mamy to, stary, mamy, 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 dobra, ja umarłem, ale spoko, rozwalasz ich.
Mamy to.
Rozwalasz ich, jeden ma 5 HP, mord, a nie.
A ja zginąłem z tobą, ja miałem mniej HP niż to byłem.
Aha. Ale spoko, nie mają łóżka, więc lightowo, mega szybko się do nich teraz wbijamy. Ziom, tak super szybko, stary.
Dobra, to ja lecę nawet bez klocków tam do nich, bez niczego, serio.
Ja kupiłem, ja jak coś kupiłem. Mam też żelazny mieczyk, ale stary, rozwalamy ich szybciutko, bo oni tutaj chcieli się fokusować. A w ogóle patrz, zieloni, ten zielony, co ci mówiłem, że tam mieli sojusz czy coś i chciał tylko mnie bić zamiast bić tutaj wszystkich wokół, to już go nie ma. Więc karma wraca, serio. On totalnie olał, stary, wszystkich, bił tylko mnie. Więc karma wraca, typie, karma wraca.
Lol. Ej, to było złe. Tak bić.
Dobra, lecimy, lecimy na nich tutaj, stary, jest ich trzech, pewnie mają tu, aha, widzisz.
Ale dostał nauczkę chociaż. No, tak serio teraz myśląc, no jak go już nie żyje.
Dobra. Dawaj, dawaj. Lecisz za mną? Jesteś. Dobra, wbijamy się, stary, do nich.
Ale tak, tak.
Wbijamy się do nich.
Ej, widziałem niewidkę. Widziałem akurat teraz 100%, że ktoś miał niewidkę. Wolę go załatwić.
Ja też. Dobra, pyk, pyk, pyk.
Okej, mam go.
2 HP, 2 HP. No nie, stary, na 2 HP. Dlaczego mi nie pomogłeś?
Bo ja zabijałem gościa, który leciał z diaksowym setem.
No ale typie, dlaczego interesujesz się typem na niewidce, który jest nieinwazyjny, który nie robi nic? On nic nam nie robił. Typowi zostało 0 HP, a ty go nie chciałeś zaatakować.
W sensie go dobiłem, ale tam...
No ale ja nie mogę, stary, on nam nic nie robił.
<laughs> Ale gościu...
On był nieinwazyjny.
No...
Ziom! On totalnie, on po prostu stał sobie na niewidce i miał wszystko gdzieś.
Dobra, inaczej, inaczej. Widzisz tego klocka? O tutaj.
Którego? No.
Taki jest klocek. No to masz go na przeprosiny, możesz go tutaj wziąć.
No. A. A to dzięki. To spoko. Nie no, bo typie, ja się tam biję z dwoma typami enchantowanymi, oni mają żelazne zbroje, ja mam skórzaną, typowi zostaje 2 HP, jakaś strefa, nie strefa, lag, nie lag, abra cheater, wiesz, a ty bijesz typa na niewidce, nie? Okej, to było śmieszne z tym Szymonem akurat. Więc stary, no dobra, dawaj, rozwalamy. Został Oskarek i został właśnie jeden czerwony.
Okej, lecę za tobą. Ej, oni już łóżka nie mają w ogóle czerwoni.
Tak, Godynow chyba im rozwalił, tak mi się wydaje. Ja, ej, ale serio, Bedwarsy są, stary, tak emocjonujące, naprawdę. To jest tak kozacka gra, musicie koniecznie, słuchajcie, tutaj wpaść właśnie na serwer i grać z nami, bo serio, takich emocji nie ma, słuchajcie, nigdzie indziej. Ej, tego typa chyba tutaj nie ma, mordo.
Wiesz?
A, poczekaj, ja bym sprawdził łóżko.
Godynow też go szuka. Godynow też go szuka. A jest nad nami, więc tutaj chyba go, moi drodzy, nie ma.
Ej, czy on chyba zwiał z bazy swojej? Ja widziałem tam nick jakiś biegnący. Chodź za mną.
Tutaj nie ma, tutaj nie ma.
Ja go... Tak, on jest nad zadiaksami.
No dobra, dobra, dobra.
Godynow go goni tam, także nie wiem, czy przeżyje dosłownie.
A, dobra, no to chodź do niebieskiego, stary. To chodź, jak Godynow go widzi, to pewnie go rozwali. Godynow jest w topce, więc on jest akurat dobrym graczem nawet. Więc dawaj, my się wbijemy po prostu do niebieskiego i go sobie pokonamy. O, widzisz, Godynow powiedział Harusiowi siema, siema. To my lecimy do... Ej, w ogóle ile masz pokonań? Tak sobie...
Ja mam 6.
Ja mam 7 i 3 diaksy zebrane. Ale te diaksy to tam są na razie nam nieużyteczne, bo teraz lecimy do Oskarka.
W ogóle ja mam 16 diaksów zebranych i zginąłem z 16.
To ja nie wiem. To ja nie wiem dlaczego, ale dobra, jest tam ten niebieski w ogóle? Mordo?
Nie wiem, ale wydaje mi się, że chyba widziałem nick. Tak mniej więcej.
O, jest Nick, a ty gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Ja zginąłem z 16 diaksami.
A, dobra, to się wbijam do Oskarka. Mam gorsze itemy od niego, ale o, on się stary zabudował. Ty, to chodź po prostu wbij się do mnie tutaj. On się stary serio zabudował. Lol, golema postawił. Nie, nie, musisz mi pomóc, stary, musisz mi pomóc.
Dobra, ja tam wbijam, tylko serio, muszę się trochę posilić chyba bardziej.
Rzucił mi silverfisha.
Cyk, cyk.
Dobra. Okej, fireballka. O kurde, ej, naprawdę, no z tym Oskarkiem, wiesz, samemu będzie mi ciężko, bo tu naprawdę on leci z tymi fireballami. Godynow jest tutaj ze mną, ale tu z golem, więc trzeba uważać. Dobra. Robimy tego golema i robimy Oskara.
Ja tam jeszcze wbijam.
Robimy go, robimy go. Dobra, pyk! Pokonany, Eluwa. Eluwa, pokonałem go.
GG, serio.
Dziękuję. Godynow ma 26 gwiazdek w ogóle. O kurde, a my mamy 7 i 6, więc...
To? Ej, co za kolor.
Ale kozak. Dobra, moi drodzy, w każdym razie bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeśli wam się spodobał, to pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę oraz subskrypcji na tym kanale, dlatego że codziennie są tutaj filmy, codziennie są także live'y na kanale Abra Minecraft, więc sub, dzwonek, widzimy się już jutro. Trzymajcie się, dobrego dzineczka, eleczko i